Zdrowcy zadzwonił się podnieca, szmata jebana.
Dobra. Twoja matka została powiadomiona.
Dobra, zajebiście. Mogę się zapytać, co na obiad, szmata.
A, to <laughs> zadzwonić jeszcze raz?
Zadzwoń jeszcze raz. Z miłą chęcią się dowiem.
To ja ci ten wypier jej pizdy na śniadanie przyniosę.
Dobra, twoją piratkę sobie opierdoli, nie? Kurwa z keczupem, szmata.
Ale już nie wiesz, co powiedzieć, kurwa.
Dobra, bo ja się gubię, bo ja mam kurwa historię jebaną.
Rozjebałem cię, kurwa, chłopie, trzema, kurwa, zdaniami.
Ale utkaj pizdę tą kurwa jebany papivaliście cwelu.
Kurwa, chłopie, się nawet nie nadajesz, kurwa, jesteś takim nieudacznikiem, kurwa, życiowym, że nawet na tyralnię się, kurwa, nie nadajesz.
Wypierdalaj, jak się nie umiesz zachować. Wypierdalaj z tyralni, jak się nie umiesz zachować. Ty jesteś kurwa nieudacznikiem życiowym, jesteś szmatą jebaną. Jesteś szmatą jebaną.
Nawet na tyralnię, szmato.
Jesteś szmatą jebaną, szmato.
No i co, kurwa, jesteś szmatą szmatą, no ale mi, kurwa, ciśniesz, stary, no.
Szmatą, szmatą, no.
Jesteś rozjebany tak, masz, chłopie, masz tak rozjebany, kurwa, dziąsło, człowieku, od ruchania przez starego, kurwa.
Dobra, wypierdalaj kurwo. Ale wypierdalaj i grzeczniej do starego, bo się przejdę zaraz.
Matkę ci rucham, kurwa, ojciec jest niewyżyty, przychodzi ci, kurwa, jedynki ci wybija, kurwa, kutasem, żebyś mu, kurwa, kutasa nie ugryzł w trakcie, bo, kurwa, wie, że nie lubisz tego robić, ale robisz to, kurwa, bo ci każe.
Dobra, ja ci kurwa całą rodzinę. Ja ci kurwa całą rodzinę, szmato. Dobra.
Rucha cię, kurwa, w dupę, kurwa, w tym komputerze, kurwa.
Ty robisz to kurwa, ci jeść nie dadzą w celu.
Dlatego zapiszczysz raz na jakiś czas, bo ci, kurwa, wsadzi tak, kurwa, głęboko, że twoje kanaliki to, kurwa, poczują w piździe. Kutasa już ci odgryzł, kurwa, w dzieciństwie. Przetransportowuje to na pizdę. I będzie cię teraz, kurwa, nie ruchał w dupę, tylko, kurwa, w cipsko cię będzie ładował, kurwa. I co teraz, kurwa, Całą, kurwa, jebaną prawdę życiową powiedziałem, kurwa, w 2 minuty, szmato.
Dzień dobry. Nie mam kamerki, kurwo. Nie mam kamerki, kurwo jebana.
Loguj się, kurwa, na lekcję i tak cię stary jebał, kurwa, w pizdę, kurwa, jebany.
Ale zamknij tą pizdę, tam nie krzycz już, kurwa, bo cię nie słucham i tak. Cwelu, kucunio jebana.
2 minuty cię będzie jebał, kurwa. Odpal kamerkę, jak cię będzie kurwił cipsko jebane.
Tak szybko dochodzić, cwelu? Tak szybko dochodzić, dziwko?
No.
Ktoś tu chyba mocno.
Zostajesz rozjebany, człowieku, jesteś pedałem. I to są te detale, kurwa.
Dobra, ty jesteś kurwa lesbijką jebaną.
Ja tu odczułem lekką dominację.
Lekką dominację? A on coś w ogóle powiedział?
No tak średnio bym powiedział.
Powiedział, żebyś na niego nie krzyczał, bo on nie chce słuchać.
Odróżnijmy, kurwa, gwałt od dominacji, no szanujmy się.
ADL.
Ty kurwa.
Ja go, kurwa, jeba...
Kurwa, czekaj, zamknij
Miłoszewski chyba cię pojebało, kurwa, z tym trial supportem, ja pierdolę.
Ej, a ciebie pojebało z tym kochać Wiktora, zmień ten nick.
Kurwa, czekaj, bo mi każe kamerkę włączyć.
Co ty sobie kurwa wyobrażasz?
Zmień, kurwo, ten nick, bo ci zaraz kopa zajebie, kurwa, w dziąsło.
A spierdalaj, to jest mój kurwa mentor, zostaw mi go.
Tak? To ja ci go, kurwa, zmienię, jak sam go nie chcę zmienić, kurwa.
A, to spierdalam, naura.
S?
Brodzik na bana.
<laughs> No, grodzik na perma.
Ej, że on, kurwa, uciekł?
No.
Ja pierdola.
Obiecał zbroję.
Mogę napisać do niego.
Czy nie musisz pisać, że po prostu został rozjebany jak dziwka i uciekł.
Oj.
O, wrócił!
Siem...
Co, poszedłeś się zapytać starego, kiedy ciebie idzie wyruchać?
Musiałem kamerkę włączyć, szmacie.
Musiał kamerkę włączyć.
No musiałeś, a zapomniałem, bo kurwa masz te jebane 13 lat, chodzisz do kurwa 6 klasy podstawówki, stary cię jebie w pizdę i jeszcze musisz na kamerce pokazać kurwa pani, a na przyrce?
Ale zamknij tą pizdę tam, szmato, kucunio jebany. Wypierdalaj, wypierdalaj.
Jak na przyrce siedzi?
Wypierdalaj z tej tyralni.
Ej, dlaczego ty piszesz, że perma, bo wyzywam, jak my na tyralni siedzimy? Czy ty jesteś Szibson przejebany?
Właśnie. <laughs>
Trochę cię w główce popierdoliło. Dobrze, że ci tego kurwa podania na WLP kara nie przyjąłem.
Ej, gdzie jest Dziunia stulejarz jebany? Gdzie jest Dziunia stulejarz jebany?
Nie wiem, ale ty tutaj kurwa jesteś i wystarczy śmieciu zajebany.
Dobra, zamknij pizdę, kurwo jebana, mi się już nie chce z tobą wyzywać.
Ej, ja ci pokażę kurwa, patrz. No patrz, jesteś na kamerce? Patrz, to jesteś ty teraz, nie? Patrzysz?
Kucunio, no patrzę, no.
Patrz uważnie, to jesteś ty. Tam są śmieci.
No.
Ja tak z tobą kurwa robię. Dziękuję.
Nic się nie brechtam, ja tutaj jestem poważny chłopak.
Ale że ty kurwa w śmietniku leżysz i coś pierdolisz jeszcze?
Ale zamknij tą pizdę, kurwa.
Czekaj, zmieniam kurwa nickname na kanapkę kurwa. Kanapka.
Ja zmieniam, kurwa, kucunio debil.
A dobra, dół kanapka leży w śmietniku.
Down.
<laughs> Udane.
Nie no, jest Power Gaming zrobiony, a poza tym tutaj grono ludzi obok powiedziała, że kolega został rozpierdolony, więc on nawet nie ma nic do powiedzenia. Ale że mówię kurwa, nie gadaj z tego śmietniku.
No hej. Dobra, wypierdalaj.
No ale kurwa nie gadaj w śmietniku, bo kurwa echo cię robi śmieciu.
Wypierdalaj. Wypierdalaj.
Weź kurwa chociaż śmieci rozgarnij koło swojej pizdy jebany śmietniku.
Kucunio cwelu. Nie wiem, ciebie chyba na tych studiach to nie wiem, gwałcili, szmato. Twój stary jak we więzieniu był, to kurwa się pomydło zawsze schylał do przyjemności, cwel jebany. Potem wyhodował takiego przyjebanego debila.
Ale że ty kurwa nareszcie powiedziałeś coś normalnego kurwa, a nie przeczytanego z internetu, to tak mi stary zaimponowałeś, że kurwa nie wiem co powiedzieć.
No i zajebiście.
Bo na lekcji siedzi.
Jak ja się mam kurwa zachować w tym momencie?
Daj trial supporta za to.
<laughs>
Dobra.
Daj, daj, proszę, daj.
No już ci daję.
No zajebiście. Ja kurwa ogarnę tam wyspę. Ja nie jestem jak łysy.
No. Dasz radę.
Czym jest łysy?
Trial support, dawaj trial support. Ty no gdzie jest ta ranga?
Już daję. No już ci daję, kurwa.
<laughs> I perły.
Ja mam WLK, mnie to nie wkurwiaj.
<laughs>
Pewnie stworzę jakąś
Ile ty tego trial supporta możesz dawać?
No szuka.
No kurwa, robię coś na zajęciach, dzbanie zajebany, bo czekaj sekundę.
Na zajęcia, kurwo. Dobra, poczekam.
Ty, a tutaj nie ma jakiegoś Warna?
Czekaj, co się spierdoliło? Nie mogę ci go dać.
Nie no, w chuja lecisz teraz, w chuja lecisz.
Dobra, mam.
<clears throat> No dawaj mnie tego.
Już ci daję. Escape. Kanapka. Proszę bardzo.
No i zajebiście.
<laughs>
Zajebiście. Mogę ci wyjebać z tego kanału teraz? Szmato.
A wiesz, co jest najlepsze?
Widziałem, widziałem, no i chuj. Daj mi uprawnienia.
Że nikt ci tego kurwa nie weźmie, bo jesteś wyżej niż zasłużony, <laughs> szmato jebana.
Dobra, kurwo jebana, wypierdalaj celu.
Kurwo jebana, śmieciowata.
Ja mogę zajebać.
Zamknij pizdę. A co?
Ktoś jeszcze chce taką rangę?
Ale to jest kurwa nie fair, bo ja ci nie mogę rangi teraz ustawić.
Przyjebie zajebany? Kurwa, chłopie, mi nikt nic nie może tutaj kurwa zrobić, bo ja jestem właścicielem tego Discorda.
Ja ci nie mogę rangi ustawić.
Jedyne co to masz się pierdolić, śmieciu.
Ty jesteś kurwa właścicielem, chuja robisz jak Grodzik, kurwa. Następny Grodzik się znalazł, sfel.
Oj, kurwa. Nie mów tak, bo na zbanuj Griffy już mam kurwa przycisk.
Ja już dostałem bana i chuj. A czemu mam dostać bana za wyrażenie moich tutaj poglądów na ten temat?
Jesteś pierwszą osobą, która mówi, że chuja tutaj zrobiłem przez też pół roku. Oprócz tego, że przez ostatnie pół roku siedziałem 12 godzin przy komputerze i zapierdalałem na wyspie, to w sumie chuja robiłem, odliczając te 12 godzin.
No to
Ej, Kucynia, ale
No.
więcej niż Brodzik.
kanapka gra tu dopiero 2 tygodnie.
No do tego jest... A mnie od 2 tygodni nie ma! <laughs>
No właśnie, kurwa, więc tutaj się nie wpierdalaj, jak nie wiesz, jak jest.
No, ja ci powiem, że takiemu jak ty to ja już tyle razy kopa na dziąsło wyjebałem, że kurwa, naprawdę jak zaraz zakurwisz, chłopie.
Kurwa, kopa na dziąsło, kopa na dziąsło to twój stary, twoje stare jebie. Szmato.
No może jebie, ale twój stary już ci wyjebał kopa na dziąsło kutasem i kurwa straciłeś 3 kurwa jedynki u góry, bo nie masz kurwa 3 jedynki zamiast dwóch, bo jesteś jebanym śmietnikiem pierdolonym.
No i chuj. No, ty twoją kurwa piratką jebaną możesz się wyjebać.
Opie, wsadził ci tak kutasa, a ty tak tego nie chciałeś, że nawet kurwa czwórki ci jeszcze połamał dookoła, bo już tak kurwa nie chciałeś dać. A i tak cię wyruchał w pizdę, zrobił ci operację, cofnął ci kutasa w pizdę i cię jebie teraz szmato od przodu.
Normalne. Ta, kurde.
Patrz, nie wiesz co powiedzieć, a ja tylko kurwo kolejnego śmiecia jak ty. Patrz, jesteś kurwa kolejnym psy.
Ale ty jesteś kurwa zakolak jebany. Ale masz zakola jebane. Ale masz zakola jebane, zakola, kurwa.
Patrz, kurwa, tak wyrzucam kurwa śmieci, czyli ciebie kurwo jebana.
Ty jesteś kurwa zakolakiem jebany, utkaj pizdę tam.
No jestem w chuj.
Ty sobie kurwa, nie wiem, pisiaka weź sobie pomaluj.
<laughs> Ja pisanka to
Wąsik dziewiczy jebany.
To byku, wiesz co to jest golenie się codziennie i widoczny zarost po prostu, bo się tego już zgolić nie da, a golę się żyletką? Byku, ja nie mam niestety 12 lat, kurwa, jak ty.
Ale zamknij tą pizdę, dobra?
I mi kurwa nie rośnie zarost 2 tygodnie, tylko mi rośnie dzień przyjebie.
Zamknij tą pizdę, dobra. A łysemu też tak rośnie i chuj.
Jest łysy.
Łysy, pokaż wąsa.
Łysy nie goli.
<laughs>
Łysy zapuszcza.
Ja wiem, jak łysy wygląda dzbanie, nawet zdjęcie jego <laughs> mam, kurwa.
Pokaż łysy wąsa.
O ty kurwa jebana.
Nie nigdy nie włączysz tej kamerki, zawsze je.
Ktoś mi zdjęcie ostatnio wysyłał, tylko nie pamiętam kto.
Czas na emocje.
Taki
To nie
O ty kurwa
gruby.
kanapka.
jebana.
Wysłali mi zdjęcie i łysego i coś tam, że czy wiedziałem, że łysy jest łysy. Ja mówię, że tak.
A, to ja nie...
A łysy nie jest łysy tak naprawdę.
A łysy nie jest łysy.
W sensie chodzi mi o to, że jest rudą kurwą jebaną.
Nie jest za rudy.
Nie jest rudy.
Nie jest rudy.
Jest bobrem.
Ale...
Ma takie zęby jak bober i ma takie policzki jak chomik wystające.
<laughs>
No ale...
Odpowiedz coś, kurwa, oni cię obrażają, chuju jebany.
Ale oni coś śmieciami, chłopie.
Kurwa, twoja stara dzwoni, czekaj.
Jedyne co mogą zrobić, to mogą mi lachę jebać.
<laughs> Moja stara dzwoni. A nie dzwoni przypadkiem ten? Nauczycielka od Przyrki, że musi się na lekcję zalogować? Kurwo jebana. Halo? Halo? Pani Podborska? Tak, już kanapka wchodzi na zajęcia. No tutaj kolega się tutaj na Discordzie przyszedł rozjebać na psach.
Siema.
No tak. Ale tak, już go wysyłam na zajęcia, już go wysyłam na zajęcia.
Idziesz na CF-a?
Przepraszam, na lekcję.
Normalny.
A Przyrka teraz, tak? Tak, okej, dobra. No zadania nie odrobił jak coś, skurwysyn zajebany. Siedzi tylko na tym Discordzie i chuja obizuje staremu na kamerce. Ta. No już go kurwa przyprowadzą do porządku. Dobra, dzwoniła jakaś kurwa od Przyrki z twojej szkoły i mówiła, że się...
Zmutował się.
O ty kurwo zmutowana, szmato jebana.
Może teraz lekcję ma i teraz <laughs> i musi się zmutować.
No, poszedł odrobić to zadanie.
Ale patrz, dlatego się zmutował.
Chuj, będę nim rzucał jak kurwą w deszcz.
Chłopaki, był już na wyspie? Działa już ten voice, czy nie?
Nie działa, bo wyspa jest rozjebana totalnie.
Nie.
Dalej, diabeł?
No bo mnie na niej nie ma, kurwa, nie?
No.
No to przyjdź.
S? Nie.
O ty kurwa jebana.
Grodzik każdemu perma daje.
Nie mam czasu.
W ogóle Grodzik dał mi perma za niby goda.
No wiem.
Ale tu wysłała taka kompa i chuja go nie ma.
<laughs> O, z kaski chyba mu odjebało.
<laughs> Mówię. Widzimy się kurwa za 2 miesiące, jak tej wyspy już nie będzie, bo kurwa zostanie pewnie rozjebana.
Może nie.
Jest i kurwa placuch.
Sie!
Śmieciorze zajebany. Co tam? Kurwiorzu.
Sla.
Małpka. Najebać cię jak psa?
Normal.
Ej, ty! Patrzcie kurwa, mam jeszcze jedno, nie? Pa. A to jest kanapka, nie? On jest kurwa klepsydrą czasu jebaną, tu czas mija. Patrz ile czasu on zostanie napierdolony, nawet hopie jedno ziarnko piasku się kurwa nie przedrze. I kurwa tak zostanie napierdolony, jak go zobaczę IRL.
<laughs>
A nie kurwa, on by się bał popatrzeć mi prosto w oczy, a co dopiero jeszcze kurwa podje przyjechać. Ja do niego przyjadę kurwa, nawet 300 zł mogę za benzynę wypierdolić, że takiemu ściekowi kurwa powiedzieć, co o nim myślę.
A do kogo jedziesz?
Do tej kurwy kanapkowskiej. Wyszedł z kanału, no spierdolił, no. Stara się dowiedziała, kurwa, co?
No ale... Na przerkę je wbił skubany.
Kurwa, dzwonię do Podborskiej, bo się wkurwi. Halo? Tak, już kurwa powinien być, bo nawet uciekł z Discorda, bo mu starego zacząłem jebać.
<laughs> No tutaj historia.
Znaczy nie jebać, tylko wyzywać. Nie, pani se go kurwi tam w pokoju, no. Weźcie młodego jeszcze do zestawu, ojciec go tam lubi jebać w pizdę, no. No. Dobra, no to trzymajcie się, no. Jebać tą kurwę kanapkowską. No ja wiem, że on tam podgląda panią i kurwa męża, jak się kurwicie w nocy, dlatego to jest trochę dziwne. Ale ważne, że se poruchacie, nie? No, dobra, to trzymajcie się, papa.
O, wrócił.
<laughs>
Kurwa Kanapkowska, znowu szmata dzwoniła, że na przyrkę nie wchodzisz i podglądasz w nocy, jak stary jebie kurwa się z nauczycielką.
Czajny? Co ty robisz, przypierdolony jesteś?
Kurwa, to, że drzwi są zamknięte, to nie znaczy, że masz kurwa przez wieczko od klucza kurwa podglądać, szmato. Daj się kurwa staremu wyżyć, kurwa.
Dalej, utkaj kurwę! Utkaj tą kurwę!
To jest ta kurwa, chłopie, gości przyrkę zalicza, dosłownie zalicza ci kurwa przyrkę, śmieciu. A ty kurwa nie wiesz nawet co na to odpowiedzieć, bo wiesz, że taka jest prawda i siedzisz kurwa przy tych
Dosłownie.
Dobra, rozumiem.
jebanych drzwiach i podglądasz, kurwo. Niemyta jebana, szmato.
O, zmutował się.
<laughs>
<laughs>
Kurwa, tak starego to... W ogóle to też mam coś.
Ale o co wam kurwy chodzi jebany? Ja pierdolę, historię mam.
Oj, ty kurwa przyrkę miałeś wejść, śmieciu, lekcje ci się pojebały.
Ile
Historię mam, idioto, a nie przyrkę.